E, witam. <clears throat> Dzisiaj sobie pogadamy troszkę o barbarzyńcy, jak tam się zmienił w najnowszym patchu, czyli będziemy tutaj głównie sobie opowiadać o, o nowym secie pustkowi, który daje nam tutaj naprawdę duże możliwości. W momencie ja się kawy napiję, bo ciężka noc była. No i tak. Eee, zrobimy sobie tutaj dwie próby szybkie, czyli na jednej konfiguracji dwóch setów, w sumie trzech setów. Ja włączę sobie tutaj grę. Co daje nam set pustkowi? Przede wszystkim, żeby z tego seta dobrze korzystać, trzeba mieć, wiadomo, sześć części, ponieważ ostatnia część daje nam największego kopa, ponieważ te małe wiry, które będziemy wytwarzać podczas wirowania, dają nam dwa i pół tysiąca obrażeń do broni procentowo, więc jest to mega, mega damage, naprawdę. Dobra. Pierwsza konfiguracja, z której ja korzystam, jeżeli robię sobie tak zwane speedruny, czyli rifty. Głównie, głównie, ja tu głównie barbarzyńcę mam po to, żeby sobie zbierać odłamki. Nie mam wykoksanego sprzętu jeszcze na barbarzyńcy, bo brakuje mi trochę starożytnego sprzętu, na przykład broni przede wszystkim, która tutaj no mam zwykłą Bul-Kathos. Wiadomo, set Bul-Kathos przeszedł trochę zmian i teraz zamiast wirować nam czasami, to daje nam bardzo fajny boost do generacji na naszej furii oraz przyspiesza nam atak i poruszanie się o trzydzieści procent. Więc jest to już super sprawa, ponieważ nasze wirowanie wykorzystuje nam dziesięć furii, a to nam dodaje dziesięć, tak? Więc bardzo szybko nam ta furia, zanim nam jej braknie, jesteśmy w stanie dotrzeć do grupki mobów, gdzie możemy sobie jakimś skillem, czy na przykład rękawicami plus skill do generowania globsów, czyli potionków, które to po, przy podniesieniu regenerują nam także furię. Więc jesteśmy w stanie tutaj cały czas poruszać się dwadzieścia pięć procent, sto procent plus dwadzieścia pięć procent, które mamy ustawione z postaci. Movement speed plus trzydzieści procent, które wyciągamy z seta Bul-Kathosa, plus jeszcze mamy trzydzieści osiem procent.
Przy ryczeniu Warcry. E, czyli tak, e, dwadzieścia sekund cooldowna, dziesięć sekund ry-, ryczenia. Jesteśmy w stanie zrobić tutaj permę, czyli możemy ryczeć cały czas, prawie cały czas, gdy, no wystarczy sobie, wiadomo, ja zobaczę jeszcze, bo nie pamiętam, tak jak mówię, gram tym cooldown reduction, tutaj mam zero, ale można sobie go zwiększyć. Ja gram na razie na takich ustawieniach, aczkolwiek jest dużo koncepcji, żeby po prostu pozmieniać. Na przykład można zmienić set bastionu, o którym opowiem za chwilę. Na przykład na y, królewski pierścień, ściągnąć hełm, e, wrzucić sobie na przykład koronę, wtedy już możemy używać setu dalej, sześciu, sześciu części, bonusu sześciu części, ale mamy koronę, która nam daje dwanaście i pół plus dwanaście i pół, czyli tam powiedzmy e, taka koronka.
Evil does not rest, neither should we.
Ja tu mam trochę burdelu tutaj, bo już nie wiem, po prostu te legendy le-, lecą jak szalone. O, tutaj mam dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli prawie sto procent, no to mam prawie dwadzieścia pięć procent redukcji cooldown, plus, y, dziesięć procent idzie z tego, mamy trzydzieści pięć procent. Jeszcze można sobie na przykład wrzucić tutaj na przykład attack speed, no bo się przydaje, można sobie wrzucić na przykład tutaj, e, cooldown reductiona na przykład osiem procent jest chyba w, na ramach. No ale można. Wtedy taki ryk, y, mamy prawie cały czas, co dziesięć sekund będziemy mogli sobie go spokojnie odnawiać i zasuwamy niemiłosiernie szybko. Tak. Wirujemy. Dodajemy jeszcze sobie to. Już jest szybko, tak? Ale mało tego, ja mam runę tutaj teraz jeszcze bash, wyciśnięcie. Ale możemy sobie jeszcze zmienić, jeżeli chcemy robić bardzo szybko, zrobimy sprint i zryw, mm, czyli maraton. I jeszcze mamy o czterdzieści sekund. Więc zapylamy prędkością jak pylon na szybkość, można powiedzieć. Już nie mówię, co się dzieje, jak mamy jeszcze pylon szybkości, czy, czy kapliczkę, e, zwinności. Mega, mega szybko można robić rifty i zbierać sobie na przykład, y, shardy. No ja do tego używam głównie barbarzyńcy, y, rifty, riftami, głębokimi riftami się nie bawiłem, ponieważ na sprzęcie wymiksowanym z, z Nieśmiertelnym Królem grałem, no to tam czterdziesty piąty rift robiłem, dalej się nie bawiłem, aczkolwiek wiem, że można sobie zostawić Bul-Kathosy, yy, Tutaj sobie wrzucić szaleństwo, bo ja teraz mam redukcję obrażeń, ale jeżeli gramy solo, możemy wrzucić jedność naszemu paladkowi. Wtedy tutaj sobie robimy runę szaleństwo, czyli pięćdziesiąt procent więcej damage'u. E, pierścień królewskiej sobie tutaj, e, wtedy wsadzamy. E, i jedność, wiadomo. E, a nawet nie trzeba w sumie królewskiej wspaniałości, bo po co? Chodzi o to, że możemy wsadzić jedność i jakiś pierdzionek na przykład na żywioły. On też ma fajnego boosta, bo tutaj od fizycznych, jeżeli nam się włącza od fizycznych, ma sto siedemdziesiąt dziewięć procent, więc też jest, jeżeli walczymy długo z jakimś bossem, to co cztery sekundy, czyli co szesnaście sekund włącza nam się, co, co dwanaście w sumie sekund włącza nam się na cztery sekundy nasz żywioł, w którym zadajemy przez cztery sekundy makabryczny bonus, makabryczny damage. Także można to też sobie, mm, można się tym też pobawić. E, co ja sobie jeszcze tutaj myślałem? Mm, tak, e, można wsadzić ten kolejną konfiguracją, którą można użyć, jest też, też zmiana na pierścień wspaniałości królewskiej. E, tak jak mówiłem, ten hełm, zostawić Bul-Katosy, e, no i Gogok sobie wrzucić. I cooldown reduction, żeby był. I Gogok. Wtedy możemy bawić się też tym prawie że perma. E, będziemy cały czas na zerku działać. Więc też, e, na Bul-Katosie, bo ja jak mówiłem, wspominałem wcześniej, robiłem czterdziestki piątki rifty, ale w połączeniu na młot, e, Nieśmiertelnego Króla, rękawice, e, co rękawice i bodajże pas zmieniałem. Miałem trzy części, co-, które dają bonus do redukcji, e, cooldown, czyli tak tutaj piszę, Berserkera i starożytnych. trzy sekundy za każdy wydany dziesięć punktów furii. Czyli bardzo fajna sprawa, przy wirowaniu wydajemy cały czas, cały czas, cały czas, więc nam się to zmniejsza, tak. Jesteśmy w stanie, yy, być prawie na permaberku. No wiadomo, starożytni nam nie znikają, ale przy wyższych riftach szybko giną, więc trzeba ich odświeżać. I tutaj też trzeba było zmienić, żeby starożytni odnawiali mi furię, ponieważ nie miałem już wtedy Bul-Katosa. Nie wiem, gadam tak szybko, może to być troszeczkę, mogę tutaj się pozawijać w tym wszystkim, ale no, Co chcę powiedzieć, to to, że set właśnie pustkowi, który tu mam, jest, to można zrobić, zbudować go na wiele sposobów. Wiadomo, pod szybkie rifty, pod party i pod y, głębokie rifty. Spokojnie można sobie jak to woli. Wiadomo, jak chcemy iść pod głębokie rifty, no już tam wysokie poziomy czterdzieści pięć plus, czy tam pięćdziesiąt, no to niestety tutaj trzeba iść też w wytrzymałość i ten sprzęt no musi być no, głównie starożytny, żeby miał wysoki damage i jedność, musi być jedność, bo inaczej solo tutaj ciężko bez jedności. Jednak tą redukcję obrażeń musimy sobie zwiększyć, którą nam zadają. No i damage też musi być fajny. No same, same wiry nam tutaj już, już dużo dają. Eee, tutaj mamy wirki, które nam się robią. Ustawiamy sobie w wirach też blood, czyli krwawa zawieja, jak to jest. Ja mam tutaj angielską wersję, który nam dodaje jeden procent maximum life przy krytycznym uderzeniu, ale jest dużo, to daje dużo. Aczkolwiek można się tutaj wyłożyć też szybko przy tym, jeżeli nie ma się na przykład jedności, czy tutaj w zerku redukcji obrażeń do pięćdziesięciu procent.
I cannot follow you if we just stand around.
Bardzo się przydaje. Tak jak mówiłem, ja nie mam za dobrego sprzętu. Brakuje mi tu piekielnego. No tak, i jeszcze jeżeli chodzi o te pierdzionki, które tu mamy, czyli bastiony. Super sprawa, duży damage, z tym, że jeżeli robimy wirki i na przykład to mamy rozpłatanie, tak, on to też daje fajne pięćset procent do, do, do rozpłatania, bodajże rent, tak, i jeżeli damy sobie też to runą, kurde, jak ta runa się nazywa, już nie pamiętam, <clears throat> rent, Bloodlust. On nam też tutaj daje pół procenta maksymalnego, maksymalnego naszego życia. Więc jest to fajne w dużej grupie, jeżeli sobie przy wirowaniu kilka zrobimy takich grupeczek, to tam piętnaście sekund po prostu nas to leczy, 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 więc to też jest dobre. Ale jeżeli chodzi o te bastiony, no to musimy użyć jednego do e, generacji naszej furii, e, skilla i jednego do spendu, czyli do zużycia. Tak? Czyli z zużycia mamy już wirowanie i do generacji ja mam tutaj na przykład bash z runą wycisk, tak, która nam daje na cztery procent na pięć sekund. Może się stakować trzy razy, czyli dwanaście procent do damage jeszcze mamy. I wtedy nam się uaktywnia drugi pierścień, czyli drugie pięćdziesiąt procent, czyli mam pięćdziesiąt i pięćdziesiąt procent, tak? Jest to makabryczny damage, bardzo makabryczny damage. Z tym, że wiadomo, używamy tego, nie możemy używać jedności, jesteśmy w, na wysokich y, riftach narażeni na, Na śmierć, po prostu na śmierć, bo tam szybko można paść, zwłaszcza jak się nie wiruje. Dlatego, no, zobaczymy sobie, jeżeli na, na tym ustawieniu ja sobie mogę zrobić bardzo prosto rifta szóstkę szybko. Ja tu pokażę może mniej więcej, jak się robi. No nie mam kamyków pewnie, no słodko. Dobra, zrobimy sobie próbę. Pokażę mniej więcej, ja sobie rifty robię na poziomie tam do trzydziestego piątego na tych ustawieniach, ponieważ dalej już
Against my flow.
wrzucam sobie dwa skille. Pierwszy, pierwszy rift, który mam na pasku, to jest Battle Rage, jest na damage, zwiększa nam bodajże tam o dwadzieścia procent, o dziesięć procent, damage, critical o trzy procent, trwa nam dwie minuty, tak. Drugi okrzyk, Warcry bodajże, okrzyk wojenny, daje nam odporności, bardzo fajna rzecz. W połączeniu z pasem, który mamy na sobie, który się zwie... O kurde. No dobra. <laughs> Która to była fala, że tak szybko padłem? Już chyba nie zdążę. Albo jeszcze zdążę.
I will not be denied.
Mhm. Jest to fala trzydzieści pięć, start trzydzieści pięć. Eee, a może ją zrobię trzydzieści pięć. Zobaczymy, jak tam nam trzydziesta piąta fala pójdzie. trzydziestej ósmej już nie będziemy robić, bo wiem, że już potem jest ciężko.
I'm returning.
Nawet nie to ciężko jest z samymi mobami, ale już ciężko mi jest potem z samym keeperem, ponieważ nie mam tej jedności i niektóry keeper po prostu ma takiego damage'a, że kładzie mnie na, na jeden strzał, także dobra, excellent.
Excellent.
Z tym paseczkiem ten Warcry daje nam jeszcze dziesięciosekundowe przyspieszenie o trzydzieści osiem procent. Tak jak mówiłem, tutaj jest armor, zwiększa nam o dwadzieścia procent na sześćdziesiąt sekund i odporność na wszystkie żywioły dwadzieścia procent. No jest to fajna, fajna sprawa. Aczkolwiek muszę sobie zwiększyć, zwiększyć armor na czterdzieści procent, no ale dobra. My mamy to. Teraz zrobimy sobie tą trzydziestą piątą szczelinkę.
Zobaczymy, jak to szykujemy. Jakie runy warto, znaczy klejnoty jakie warto sobie tutaj wrzucić? To na pewno yy, Wulkan, którego mam, który mi się tutaj stakuje cały czas, na dole już mamy dwadzieścia trzy procent. Daje on pół procenta przy, przy pierwszym, przy pierwszym bonusie amunicji daje pół procenta do, do życia, tak, do damage'u na staku oraz przy dwudziestym piątym, przy dwudziestym piątym daje nam pół procenta na staku do armora.
Against my clothes.
Także ja mam tutaj na levelu sześćdziesiątym, czyli mam trzydzieści procent damage, trzydzieści procent do armora. Co daje nam teraz, jeżeli mamy uaktywnionego jeszcze zerka, widzieliście sto tysięcy odporności. sto tysięcy odporności, a bez zerka mamy trzydzieści dwa, trzydzieści dwa tysiące, trzydzieści siedem tysięcy milionów, przepraszam, tysięcy to bym padał jak trzydzieści siedem milionów. No i tak jest mało, bo wiem, że na przykład milion to jeszcze więcej. No ale tak. I teraz y, sama walka już, żeby nie, nie gadać. Zobaczymy sobie, jak wykorzystać pierścienie Bastion. Uderzenie. I lecimy. Dwa pierścionki są uaktywnione. W tej chwili jeden. Idziemy dalej. Uderzenie. Dwa pierścionki uaktywnione. O, no dobra. Czasami mamy takie ułatwienia jak pylon przeładowań. Ale uderzenie. Mamy po trzydzieści siedemset, po jeden miliard. Uderzenie. Uderzenie. I lecimy. Dwa pierścionki działają. Działają. Uderzenie. Mamy po dwieście trzysta milionów damage'u z bastionami. Czyli grzmotnięcie, runa wycisk. Mamy stakowane dwa razy i lecimy. Grzmotnięcie, dwa pierścionki włączone. Do tego mamy jeszcze stakowanie, czyli dwanaście procent damage. Jesteśmy w stanie wycisnąć power pylon, tak? Dobra, to ja sobie power zostawiam.
Is weak.
Lepsze jest jeszcze to, że... A, tego nie ustawimy. Jest Guardian. Zrobimy sobie power pill. Smoknięcie, smoknięcie, smoknięcie. Dlatego mamy jeszcze... O kurde, zapomniałem, że ten rzuca takim dziadostwem. No dobra, nieważne. Ogólnie nie skupiam się teraz na grze, więc... Oho, mogę ginąć, nie wrzuciłem nawet moich jeszcze. Poczekamy chwilę. Ale tak jak mówię, Guardiany mogą sprawiać największy problem. Lecimy sobie tutaj przetestować. Coś tam się włączyło. Więc trzydziesty piąty Guardian nie jest trudny. To, że zginąłem dwa razy, to tylko przez moją nieuwagę i to, że tutaj sobie gadam i za bardzo nie zwracam uwagi. Ale trzydziesty piąty to jest spokojna robota, naprawdę spokojna robota na ten, na to ustawienie. Robiłem już setki tych riftów tutaj właśnie przy zbieraniu shardów.
My name is Ash. When if you have, what do you need?
I bardzo rzadko mi się zdarzało, żebym zginął, tak jak mówię, właśnie przez, przez nieuwagę jakąś. Yy, I tak, Tiguka yy, to jest yy, zmora uwięzionych, tak? I stymulator bólu. To są trzy, które używam ja. Zawsze można sobie jeszcze Gogoka wsadzić. Tutaj, tak jak mówię, przy, przy ustawieniach bez nieśmiertelnego króla możemy sobie szybko e, z cooldown reduction odnawiać naszego zerka. Więc można osiągnąć perm. Hmm, momencik, telefon. Oj, momencik, momencik, oddzwonię za chwilę. <clears throat> Skończymy tylko to. Hmm, ale nie wiem, jaki sobie tutaj zrobić nawet kamyk.
Let's see the gem.
Tu mamy jakąś rangę osiemnastą. Podciągniemy ją trochę więcej. No niestety tamte już mają po jeden procent szans. Na razie ich nie, nie wrzucam. <clears throat> Dobra, i to by było na tyle.
I am returning to town.
Dobra, skończymy ten filmik. Tak jak mówiłem, stymulator bólu, Tigok, zmora uwięzionych. Bardzo, bardzo fajne kamyki. Sprawdzają się najlepiej. No a tu jeżeli chodzi o nasze bulkatosy, no to starożytne jak najbardziej, świetna sprawa.
Yy, dobra, kończymy w następnym, następnym odcinku, który postaram się nagrać już niedługo. Powiemy sobie trochę jeszcze więcej o kolejnym buildzie. Zrobimy mu tu małą rekonfigurację i sprawdzimy, jak on się sprawuje bez bastionów na przykład i z Gogokiem, z jednością. Zobaczymy, jaki będziemy mogli robić sobie większy, głęboką, większą głęboką szyję. No. To na razie trzymajcie się i zapraszam do, zapraszam do oglądania, do subskrybowania. Zapraszam też na, na Twitcha. Często tam streamuję jakąś tam grę. Obecnie robię Monka. Też spodobała mi się ta postać i uważam, że jest dość ciekawsza tutaj w porównaniu z Barbarzyńcą, który jest bardzo łatwy do ogarnięcia. Monk jednak trzeba troszeczkę pokombinować. Także trzymajcie się i do następnego razu. Hej!